No siemanko, elon wszystkim, witam serdecznie na kanale. Michał z tej strony, Mama Money Makes Money. Kochani, dzisiaj zrobimy sobie taki info airdrop update. Mamy tutaj kilka launchpadów, znaczy nowy launchpad na Bybicie, mamy tutaj quiz, mamy jeden airdrop do odebrania, kilka informacji i kilka sweep widgetów, kilka konkursów wartych obczajenia, wartych zapisania się. No, mniej więcej, taki może być wstęp. A oczywiście zanim zaczniemy, zapraszam na intro! Dobra, lecimy. Pierwsze co, to na Bybicie e, będzie Launchpad, tylko zmienili trochę zasady. Jest Launchpad dwa zero i do tego jest tutaj quiz. Ja już ten quiz sobie oczywiście zrobiłem. A jeśli chcecie zobaczyć wyniki, to możecie, tutaj jest osiem pytań. Pierwsza odpowiedź to będzie lottery, później jest no, U S D T only, później tu jest stówka, jeden, no i pięć dni. I znowu stówka. To by było na tyle. Link do quiza oczywiście możecie znaleźć w opisie. Tak samo jeśli nie macie konta na Bybit, to zapraszam. Naprawdę fajna giełda, fajne tutaj mają opcje, fajne są te launchpady. No i teraz właśnie będziemy mieć drugą opcję. Jak ta druga opcja będzie wyglądać? Będziemy mogli zdecydować, albo deponujemy swoje bity, albo U S D T. To znaczy nie musimy w sumie deponować żadnego U S D T. Chodzi o to, żeby bie-, mieć jakieś U S D T na naszym koncie. Żeby uczestniczyć w tych launchpadach, trzeba mieć K Y C level pierwszy. No i tak, będzie nam się tutaj zbierał oczywiście ten balans naszego U S D T przez te pięć dni, jak to zwykle bywa, i później ten balans będzie dzielony przez te dni, które miał ten balans ten być. No. No tak samo jak przy bicie, nie? I możemy tutaj wykupić sobie jeden ticket o wartości stu dolarów. I to jest, działa na zasadzie loterii, więc jeśli na przykład nasz balans będzie mniejszy niż te sto dolarów, no to pewnie będziemy mogli zaaplikować za mniej. Nie wiem, wypadałoby to przetestować i właśnie będziemy to testować kiedy? Będziemy to testować za dwa dni i osiem godzin. Jest tutaj Launchpad Apex.
Jak sobie wejdziemy, to tutaj mamy, o, widzicie, jest wybór albo to, albo to. Także ja w sumie będę brał bity, bo bitów mam dość sporo, także będę używał swoich bitów. No ale tutaj też może ktoś by mógł zdać relację, albo nie wiem. Może to w sumie będzie bardziej opłacalne, jeśli ktoś ma oczywiście szczęście, bo ja to raczej zwykle nie mam szczęścia. Także widzicie, że minimum balans jest sto dolarów. Oczywiście to jest ten balans, który jest przez pięć dni, jest liczony i ten balans jest na każdym koncie, więc nawet jeśli macie na przykład na dźwigni te sto dolarów albo macie w stakingu te sto dolarów, to cały czas się to będzie liczyć. Ważne jest to, żeby na przykład nie wkładać tam stu dolarów i na przykład po dwóch dniach je wyciągnąć, no bo wtedy przez kolejne trzy dni będziecie mieć zero, no i już wasz finalny balans nie będzie sto dolarów, więc należy mieć tutaj sto dolarów w tej końcowej fazie. Przynajmniej ja to tak rozumiem. Trochę to skomplikowali, ale więcej osób będzie mogło wziąć udział w tym launchpadzie. O to chyba w tym wszystkim chodzi. Ale mi zaburczało w brzuchu. <laughs> Dobra, i walimy teraz tutaj Mantle Wallet, znaczy ten Mantle Assets. Można już go odebrać. Tylko tutaj jest Create Wallet, bla bla bla. My tego nie będziemy robić. Wchodzimy tutaj, sign in, używamy naszego Keplera. Tutaj jest właśnie nasz adres, continue. No i oblicz nam tu. No i tak widać, że ja mam tutaj dziewiętnaście Mantle do odebrania, a kolejne trzydzieści osiem Mantle będzie właśnie w vestingu. I ten vesting będzie chyba do odebrania, nie wiem, ale ten vesting jest bardzo długi. I tutaj jest również ten transferable, to można je po prostu wyciągnąć sobie i można je sprzedać. Pewnie na Osmosis już są dodane, nie wiem. Możemy to w sumie sprawdzić. Nie. Ja ich tutaj nie widzę. Może, może na Uniswap bardziej. Ja na Uniswap nie obcuję, nie znam. Wiem, że teraz jest ten airdrop e, R O tak samo, ale tam trzeba było dawać pulę płynności. Ja niestety nie mam żadnych pul płynności na Juno. A te, które mam tutaj, widzicie, one są delegowalne, więc możemy je sobie zastejkować. Więc wbijamy tutaj na staking, wybieramy jakiegoś walidatora i możemy je sobie zastejkować. Weźmy jakiegoś takiego Everstake. O, Everstake ma tutaj bardzo wysoką prowizję. Nigdy nie bierzcie tych z zerową prowizją. Najlepiej jakieś dwa procent. O, Friends. Friends może być na przykład. Delegate. I tu mu walimy, może wszystkiego nie, ale te dziewiętnaście. To jest powód, dlaczego nie chcę wszystkiego, bo opłata transakcyjna jest w Mantle. Więc jeśli damy wszystko, o, broadcasting transaction failed with code insufficient funds. Dlaczego?
osiemnaście dajmy. O, poszło. <laughs> Dobra, no to zostało nam się tutaj jeszcze jeden. No dobra, no niech on leży. Myślę, że tutaj majątku jakiegoś nie zostawiamy. Link oczywiście będzie w opisie, a my lecimy dalej. Mówiłem Wam ostatnio o tym Leap Wallet. I teraz uwaga, proszę się skupić, bo tutaj mogą Wam się przegrzać niektóre zwoje. <laughs> I mamy airdrop od Tornado Cash. I kolejnym airdropem, który mamy, mamy Rango Exchange. No i wszystkie te airdropy łączy jedna zasadnicza e, opcja, że trzeba tutaj wykonywać jakieś akcje. To znaczy, że trzeba tutaj robić jakieś swapy, depozyty i tak dalej, i tak dalej. Więc ja to sobie rozkminiłem w taki prosty sposób, że robię sobie takie kółeczko. Tam raz na tydzień, znaczy jeśli chodzi o, o Leapa, no to dobrze jest to robić w sumie codziennie, bo ten Leap Wallet, jeśli nie wiecie, czym jest Leap Wallet, to najlepiej zajrzyjcie na Terra Info i on tutaj ma kilka artykułów. Ale Leap Wallet wynagradza Was po prostu za to, że na przykład zdeponujecie tam jakieś tokeny, albo że zrobicie swapa, on jest podłączony pod Anchor Protocol tak samo. Pokażę Wam wypłaty, o, że można tutaj sobie zbierać jakieś tokeny. Nie wiem, czy to jest dużo, nie wiem, czy to jest mało. Ja zbieram tyle, ile tam sobie przeznaczyłem. I o co w tym wszystkim chodzi? Połączyłem sobie po prostu te wszystkie aplikacje w jedną i robię sobie takie kółeczko. Więc uwaga, teraz dobrze, żeby było, żebyście uruchomili swoją wyobraźnię, bo zaczynam to kółeczko właśnie od Rango. Tutaj również można się połączyć z tym Leapem. Tak samo jak i ze Terra Station, nie? I z Keplerem. Więc tutaj na przykład można mieć dwa asety. Albo macie Atoma, albo macie U S T. Więc powiedzmy, że mam tego Atoma. Atoma sprzedaję do U S T i wysyłam to U S T do Leapa. To U S T z Leapa robię tam na przykład swap albo nawet dwa swapy i później to kolejne U S T wysyłam na Tornado Cash. Tutaj to wysyłam. Tylko tutaj pamiętajcie, że jest pięć procent prowizji. Także żebyście się nie przejechali za bardzo. No ale przynajmniej stówkę tu trzeba władować, sto dolarów. I później z Tornado wysyłam tą stówkę gdzieś indziej, na jakiś inny wallet. Można, można to z powrotem wrzucić na ten sam Leap. I później, jeśli mam tą stówkę na Leapie, to używam znowu Rango, żeby znowu sobie kupić Atoma. I robię po prostu takie kółeczko. Raz w tą, raz w tą. Nie wiem, czy skumaliście, ale jak coś, to w zwolnionym tempie i jeszcze raz od początku.
Albo możecie skorzystać z tej mapy, którą narysowałem mojemu serdecznemu koledze. Po prostu z Rango, Atom albo U S T walicie do Lipa, z Lipa walicie do Tornado, z Tornado do kolejnego Lipa, albo do Station, albo do tego samego Lipa, do U S T i później z powrotem takie samo kółeczko. Wiadomo, że no trochę zapłacimy za, za fee transakcyjne, ale miejmy nadzieję, że będzie nam się to opłacać. A tymczasem my lecimy dalej. Wilsh Airdrop, o tym wam już mówiłem chyba, czy nie? Nie wiem, ale Wilsh, te lody, takie pamiętacie, te czarne lody Bitcoina, mają airdrop, także też sprawdźcie linki w opisie, możecie się tutaj jeszcze załapać na pół miliona tokenów WCoin. I Tubbly. Tubbly to również jest polski projekt. Mają tutaj, odpalili dzisiaj właśnie airdrop. The winner will get three hundred, two hundred and one hundred worth of Tube tokens. No ciekawe, czyli będą tylko trzy nagrody? Zaraz się przekonamy. Tutaj już ile osób w ogóle wbiło. Dobra, no to możemy to sobie zrobić. Ja tylko przyspieszę szybko. Trochę dziwny ten glim. Wszystko zrobiłem, a nagle wszystko mi zniknęło. Ale sprawdźmy, jakie tutaj są zasady w ogóle. Więc tutaj są tylko trzy nagrody dla tych, którzy będą mieć jak najwięcej tych punktów. Tak jak widać, już punktów jest dość sporo. A nie wiem, nie wiem. Ale jakby co, to link będzie w opisie. Lecimy dalej. Tutaj mam kolejną aplikację. To jest zdecentralizowane social media. Projekt jest w ogóle na bardzo wczesnej fazie rozwoju i aplikacja działa tylko na Androidach. Więc niestety nie mogę Wam pokazać, jak to wygląda. No ale mają tutaj oni airdrop, na który przeznaczyli trzy procent swojego total supply i wygląda to tak, że można tutaj sobie go ściągnąć od nich ze strony. Tutaj od nich na Twitterze również jest informacja o tym. Jeśli wejdziemy właśnie tutaj Mises Download, to możecie tą aplikację również znaleźć w Google Store, Google Play Store. I później, jeśli się połączycie z waszym MetaMaskiem, no to będzie tutaj można odebrać airdrop. Dodatkowo jeszcze jeśli dacie tutaj tweeta, to oni do jutra maksymalnie, czyli w sumie to do dzisiaj, więc się nie, nie wyrobimy, ale, e, rozdawali oni tutaj po dwieście tych tokenów. Na ten giveaway było przeznaczone tylko pół procent, a kolejne dwa i pół procent jest właśnie dla pierwszych stu tysięcy userów, którzy ściągną Mises. Więc dalej mamy jakąś szansę i link oczywiście będzie w opisie. Lecimy dalej.
Tutaj mamy kolejną. Cannumi. Również mają konkurs. To jest polski projekt, który łączy kryptowaluty z kanabis. Dość ciekawy koncept. Generalnie jeśli macie ochotę, to możecie również skorzystać z tego giveawaya. Do wygrania jest tu jeden iPhone trzynaście, pięć Ledgerów Nano S, jakiś waporyzator i dziesięć bluz jeszcze. Możemy to również sobie zrobić na wizji. Szybko. Ciach, ciach. Mają oni tutaj dopiero sześćdziesięciu userów na tym Discordzie. Tu jest jeszcze Twitter. Możemy dać follow. Dobra, no i mamy wszystko zrobione. Jest jakaś informacja, kiedy będzie losowanie tutaj? Nie, ale mam nadzieję, że dadzą znać na Twitterze. Koniec tego konkursu to jest dwudziesty szósty, więc mamy jeszcze trochę czasu. Jeśli jest po jednym punkcie za każde zadanie, a punktów zostało wydane trzysta, czyli mamy jakieś sto osób, które biorą udział, więc w sumie szanse są dużo większe niż przy tym poprzednim tabli. No i dobra, to by było na tyle. Życzę wszystkim powodzenia. Mam nadzieję, że sobie poradzicie. Dajcie znać, ile wam wpadło tego M N T L. I to tyle. Łapki w górę, komentarze, siemanko, pozdrówki, yo!